Ustawa o ochronie praw lokatorów powinna zniknąć. To będzie tylko przywrócenie równowagi w tej relacji między właścicielami a najemcami. Odetchną wszyscy. Właściciele mieszkań, bo zmniejszy się ryzyko wynajmowania i spadną koszty tego procesu. Nie trzeba będzie płacić za prawników, notariusza itd. Odetchną też ich uczciwi najemcy, poszukujący lokali do wynajęcia, no bo nagle na rynku pojawi się nawet do kilkuset tysięcy mieszkań. Spadną ceny wynajmu, no bo będzie większa podaż mieszkań. Gorzej będą mieli tylko nieuczciwi najemcy nastawieni na wykorzystywanie niesprawiedliwego prawa na swoją korzyść. A jak zyska na tym budżet państwa? Pojawi się więcej mieszkań na wynajem, więc będzie potrzebnych mniej drogich programów stymulowania budownictwa mieszkaniowego typu bezpieczny kredyt 2% czy inny. Więcej właścicieli będzie płacić podatek od wynajmu. Będzie potrzeba mniej mieszkań socjalnych, bo więcej osób będzie stać na wynajem komercyjny. Rozwinie się też budownictwo ukierunkowane na wynajem, co jeszcze bardziej pobudzi gospodarkę. Chcesz wiedzieć więcej? Najlepiej obejrzyj cały film na ten temat na kanale wynajmistrz.pl. A przy okazji zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek.